Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku perfumowym. I to będzie bardzo ważne wideo, ponieważ zapraszam Was na takie zestawienie, starcie, podsumowanie dziesięciu najpiękniejszych zapachów, bo są to zapachy, które wybieram dla siebie na całe życie. Ja osobiście uwielbiam takie filmiki i dają one mi naprawdę ogrom wiedzy na temat danego zapachu, a przede wszystkim na temat tego, jak ktoś odbiera ten zapach. Skoro są to zapachy na całe moje życie, no to muszą być to najpiękniejsze zapachy, zapachy, do których powracam, które mam od dłuższego czasu, które niezwykle sobie cenię, polecam, no i są po prostu mi bliskie. Więc jeśli jesteście ciek-, więc jeśli Więc jeśli jesteście ciekawi, jakie są to zapachy, no to serdecznie Was zapraszam. To zestawienie otwiera nic innego jak tak zwane słoneczniki, czyli Sunflowers Elizabeth Arden. Nie wiem, ile razy już o tym zapachu wspominam i kto jest ze mną dłużej, a nawet niekoniecznie dłużej, bo wystarczy, że obejrzy jakikolwiek mój filmik na YouTubie, ten wie, że kocham ten zapach. To jest moje któreś tam dziesiąte opakowanie, dwudzieste, trzydzieste, naprawdę. Ten zapach znam i używam od gimnazjum i nigdy, nigdy mnie nie zawiódł. Są głosy, że jest on trochę babciowy, trochę vintage'owy, babciowy, babciny. No po prostu taki z dawnych lat, ale to z dawnych lat jest zmiksowane z owocami, z radością, z świeżością. Zapach idealny na każdą okazję i idealny dla każdej grupy wiekowej, choć ja nie lubię takiego dzielenia na wiek. Zapach jest przede wszystkim dodający radości, energii, taki poprawiający nastrój. Otwarcie jest z bergamotką, z cytryną, z mandarynką, z kwiatem pomarańczy, z melonem, a nawet, słuchajcie, z brzoskwinią. Więc jest bardzo słodko i owocowo, a potem jest dużo kwiatów, dużo jaśminu, dużo róży, jest cyklamen, osmantus, a dół jest niezwykle ciepły, otulający w postaci piżma, bursztynu, cedru czy drzewa sandałowego. No dla każdego coś dobrego. No ja po prostu kocham ten zapach. Dla mnie to jest takie szczęście i radość w buteleczce. Zapomniałam Wam wspomnieć na samym początku, że wszystkie zapachy, może nie tyle co wszystkie, ale większość zapachów, które tutaj zobaczycie, jest niezwykle przystępna cenowo. To jest moje motto <laughs> zapachowe, aby znaleźć jakieś perełki w przystępnej cenie, ponieważ Pasja perfumowa i ogólnie perfumy są dosyć sporym wydatkiem, więc jeśli wydajemy te pieniądze, to nie dość, że warto je ulokować mądrze, to nawet im taniej, to tym troszeczkę lepiej. Choć oczywiście szkoły są różne. Drugi zapach to też Elizabeth Arden i jest to zapach niezwykle znany i chyba bardziej lubiany niż Sunflowers, mianowicie Fifth Avenue. Zapach elegancki, kobiecy, dosyć formalny i dystyngowany, uwielbiany przez mnóstwo kobiet i bardzo dobrze sprzedający się. No skoro jest uwielbiany, to i dobrze się sprzedaje. On jest dla mnie bardziej zachowawczy i wybieram ten zapach wtedy, kiedy nie wiem, co wybrać. Na przykład idę na jakieś spotkania formalne, biznesowe. Ostatnio miałam ten zapach na sobie i pokazywałam go we vlogu, kiedy potrzebowałam czegoś, co będzie mi towarzyszyć, ale nie przeszkadzać. O, to jest idealne porównanie. Zapach mm, niezawodny. I co jest w środku? W środku jest bardziej kwiatowo, wręcz powiedziałabym, że jest tutaj więcej białych kwiatów. Między innymi jest kwiat lipy i bez. Oczywiście towarzyszy temu też konwalia, magnolia, ylang-ylang, róża, jaśmin, który jest właśnie bardziej wyrazisty niż w Sunflowers. Jest to kompozycja też idealna dla każdego, ale już tak bardziej skłaniam się ku kobietom w wieku dojrzałym, <laughs> takim po prostu mm, bardziej doświadczonym, eleganckim. Ale możecie używać go nawet mając pięć lat. Nie no, pięć lat to nie, przesadzam. Po prostu oceńcie sami. Kolejny zapach to Avon Summer White Sunset. Słuchajcie, zapach niezwykle przystępny cenowo i nieskromnie powiem, że co najmniej z dziesięć osób kupiło ten zapach z mojego polecenia i te osoby są bardzo zadowolone. Zapach za osiemnaście złotych, a nawet można upolować go taniej, ale za to parametry, trwałość, projekcja jest naprawdę genialna. Za taką kwotę śmiało, śmiało kupujcie. Ale żeby jeszcze bardziej Was przekonać, powiem, że jest to zapach troszeczkę już bardziej uwodzicielski, sensualny, ale też słodki, owocowy, kwiatowy, głównie na lato. I tak jak nazwa wskazuje, Summer White Sunset, ten zapach jest idealny właśnie na wieczory, na zachody słońca, trochę na randkę, trochę na takie bliższe spotkania, ale nie jest on w żaden sposób przytłaczający. Niemniej jednak jest to taki dosyć kremowy, drzewny słodziak, który może troszeczkę przytłaczać Was, gdy jest na przykład bardzo, bardzo gorąco. Ale Jest to niezwykle ciekawa propozycja. Dominuje tutaj brzoza, dodatkowo jest tutaj troszeczkę brzoskwini, ale też takich kwiatów w postaci magnolii. Jest to niezwykle ciekawa kompozycja, nawet troszeczkę orientalna. Również jest tutaj lotos. Nie spotkałam się jeszcze z taką kompozycją zapachową, tym bardziej za osiemnaście złotych. I ta buteleczka to jest, nie wiem, ile już razy w mojej kolekcji. Jest tutaj denko, ale za chwilę kupuję znów ten sam zapach i znów będę się cieszyć jego używaniem. Kolejny zapach to taka spora butelczyna również z Avon. Jest to Avon Attraction, ten najbardziej podstawowy. Jeśli słyszycie jakieś piski i wrzaski, to moja córeczka bawi się na dole z babcią. Wracając do tego zapachu. Jest on niezawodny i bardzo w stylu easy going. W sensie zawsze się przyda, zawsze się nada do tańca i do różańca. Jest on trochę sensualny i seksowny, właśnie taki atrakcyjny, ale to wszystko jest w dobrym tonie. To nie jest zapach, który powala na kolana, to nie jest zapach, który ma niebywałą projekcję i ciągnący się kilometrami za wami ogon. On po prostu jest bardziej bliskoskórny i taki mm, zrównoważony. O, to jest taka atrakcyjność bardzo zrównoważona. Musiałam zainterweniować. Już chyba wszystko jest dobrze. Kontynuuję. Zapach, który nie ma w sobie nic, do czego można by było się przyczepić. Tak to bym podsumowała. W otwarciu jest gruszka, jeżyna, orchidea, różowy pieprz, ale potem jest jaśmin, piżmo, wanilia i robi się tak bardzo ciepło i otulająco, tak niezwykle przystępnie. O. Dodatkowo jest troszeczkę takiej praliny i bursztynu. No jest naprawdę przytulnie, to jest taki ciepły, przytulny zapach, idealny na jesień. No i idealny chyba na każdą okazję, ale głównie na taką randkę i na sytuację, kiedy chcemy czuć się atrakcyjnie. Zapewne widzicie, że jest tutaj dużo perfum katalogowych, głównie Avon, ale teraz pokażę Wam coś z Oriflame. Zapach, o którym myślałam od liceum, czyli jakieś dobre osiem lat. Miałam kiedyś kilka próbek, ale nie było mnie stać na zakup takiej buteleczki w czasach licealnych. I ten zapach był na mojej wishliście. I ten zapach mam od mojej widzki Basi, który udało mi się dostać od niej w bardzo przystępnej cenie i niezwykle się z tego cieszę. I zapach, który jest bogactwem i obfitością w jednym, mianowicie Giordani Gold Essenza. Zapach cieszący się bardzo dobrą opinią i zapach uwielbiany przez wiele kobiet. Ja nie jestem w stanie się powstrzymać od wąchania tego zapachu. On sprawia mi taką ogromną przyjemność. I mimo takiej wielkiej elegancji w postaci jakichś złotych akcentów, takiego już znaku dla nas, dla naszej podświadomości, dla naszego umysłu, że jest to głównie zapach dla kobiety eleganckiej, na wielkie wyjścia, to ja tu w tym zapachu znajduję dużo takiej uniwersalności, czegoś przyjemnego, słodkiego, owocowego, czegoś nadającego się na każdą okazję. Oczywiście jest to zapach z dodatkiem białych kwiatów, kwiatu pomarańczy, ale również jest tutaj bergamotka, więc nie każdemu może taka propozycja przypaść do gustu, ale mi bardzo się on podoba, a przede wszystkim podobają mi się tutaj takie akcenty drzewne. No one sprawiają, że ten zapach jest po prostu taki otulający, miły, ale jest też bursztyn, on jest trochę taki głęboki. Wiecie co? On przypomina takie dojrzałe owoce. Nie ma tutaj co prawda śliwki i jabłka, ale on mi się kojarzy właśnie z taką dojrzałością, z takim bogactwem. Coś w tym kierunku. No dla mnie jest to zapach, który siedzi w mojej głowie i w moim sercu od wielu lat. W końcu go mam i tylko czekam na jakieś fajne promocje, bo będę po prostu kupować ten zapach hurtowo. I teraz propozycja zapachowa dla osób, które lubią zapachy dosyć świeże, kwiatowe, mm, kobiece. Jest tutaj dużo kwiatów, między innymi jest gardenia, jest piwonia, która dodaje takiej lekkości, ale otwarcie tego zapachu jest niezwykle ciekawe, bo oprócz bergamotki jest wiciokrzew. I dla mnie jest to zapach mm, wybrzmiewający bardzo bogato, bardzo wyjątkowo, uniwersalnie też, ale jest to zapach takiej bogatej pani, która akurat uprawia ogród. Przychodzicie do niej w odwiedziny i ona wita Was w ogrodzie, jakoś tam w białej koszuli, słomianym kapeluszu i w rękawiczkach i pachnie tym zapachem. Nie wiem, czy tutaj kwestia trochę takiej podświadomości i tego, że ten zapach, no to jest Burberry London, bo nie powiedziałam, i ma w sobie taki kubraczek typowo w kratkę Burberry. I ja mam już tak w podświadomości taką Anglię i kobietę, która, wiecie, ma ogród w stylu angielskim.
jest też taka wyedukowana i elegancka, czy po prostu ten zapach tak dla mnie pachnie, nie wiem, może wszystko w jednym. Niemniej jednak jest to zapach niezwykle przystępny cenowo i z bardzo dobrymi parametrami. Jak za dwieście złotych, bo gdzieś tak około tej kwoty możecie dostać ten zapach. Jest on już troszeczkę droższą propozycją, jeśli chodzi o te poprzednie zapachy, ale warto, warto, warto. Jest to zapach naprawdę bardzo długo na rynku i on jest minimalnie taki uniseksowy, dobry na każdą porę roku. Ja nawet ubierałam ten zapach na siebie latem, kiedy były wysokie temperatury. On dodaje trochę takiego orzeźwienia, ochłodzenia. I wiecie, co jest niezwykle ciekawe? Że baza tego zapachu to piżmo i paczula. I ten zapach robi się trochę taki uwodzicielski, bliskoskórny, trochę nawet sensualny. Ciekawe, bardzo ciekawe połączenie. No, na pewno słyszeliście o tym zapachu i nie muszę go zbytnio tutaj polecać. Jeśli mowa o świeżości, to po prostu nie wyobrażam sobie już mojej kolekcji zapachów bez tego, czyli Flow Perfumes o numerze sto pięćdziesiąt trzy. Inspiracja zapachem niszowym Ex Nihilo Fleur Narcotique, ale jak wiecie, ja tu czuję Collistar Profumo della Felicita. Kto jest ze mną dłużej? Chyba uwielbiam to stwierdzenie, kto jest ze mną dłużej, kto jest ze mną dłużej, ten na pewno wie, że uwielbiam zapach Collistar Profumo della Felicita, ale niezwykle ubolewam nad tym, że jest to zapach na mojej skórze kompletnie nietrwały. I zapach Collistar znam dzięki mojej cioci, która używa ten zapach, żeby Was nie skłamać, od dziesięciu lat, a nawet i dłużej. I ona zawsze jak do nas przyjeżdża, to po prostu wypełnia cały dom tym zapachem. I słuchajcie, zawsze chciałam pachnieć tak jak moja ciocia, ale niestety ten zapach w ogóle nie trwał na mojej skórze. I w momencie, gdy odkryłam ten zapach, to po prostu jestem taka, wiecie, spełniona i spokojna. I często youtuberki perfumowe mówią, że jak dostały tak jakiś zapach albo mają jakiś zapach, coś tam sobie kupiły, to one czują się takie spełnione i spokojnie, spokojne zapachowo. I ja to odczuwam dzięki tej propozycji. sto pięćdziesiąt trzy jest to zapach zawsze się sprawdzający, zapach uniwersalny na formalne biznesowe spotkania, na zakupy, do aktywności fizycznej, do prac domowych, na randki, na plażę. Dosłownie on nada się wszędzie. Jest tu bergamotka, jest dużo owoców, ale też są kwiaty w postaci magnolii, a nawet pojawiają się takie przebłyski pod tytułem liczi, więc to jest zapach owszem bardziej letni, bardziej tropikalny, ale parametry przynajmniej na mojej skórze to jest jakiś killer.
On jako świeżak najdłużej utrzymuje się przede wszystkim, przede wszystkim na moich ubraniach i włosach. On ciągle się odzywa, on ciągle majaczy, on pięknie się rozwija i rozkwita. A podstawa tego zapachu to coś, co ja najbardziej lubię, czyli piżmo. Oprócz, słuchajcie, kwiatu pomarańczy, jaśminu, znaczy oczywiście wyżej są te nuty zapachowe, nie to, że w bazie mamy jaśmin i kwiat pomarańczy. W sumie ciekawie brzmiałby kwiat pomarańczy w bazie, ale nie wiem, czy on by w ogóle wytrwał. Ale zmierzam do tego, że są tutaj wszelkie składniki, które ja uwielbiam i niezwykle sobie cenię. I składniki, które tworzą zapach bardzo przystępny i dobry dla każdego. Jestem pewna, że ten zapach Wam się niezwykle spodoba, bo za taką kwotę, takie parametry, to coś świetnego. A teraz przechodzimy do zapachów pod tytułem Wielkie wyjście, ważne wydarzenia, imprezy, coś ważnego i zapach pod tytułem extra, jak to się po angielsku mówi, extra, coś tam, extra, coś tam, no to to będzie zapach ekstra. Czyli Katy Perry Killer Queen. On niestety jest wycofywany, ale wciąż jest niezwykle przystępny cenowo. Dlaczego Wam go pokazuję? Pewnie dlatego, że jeszcze nigdy nie widziałam takiej pięknej buteleczki i rzadko też się zdarza, żeby zapach był tak miły, ale też przystępny, uwodzicielski, seksowny. To jest taka bezpiecz-, taki bezpieczny seksapil. O. I mimo że ten zapach nazywa się Killer Queen, to on nie jest jakimś killerem, tytanem, ale on jest bardzo miły, bardzo przyjemny. Polecam i pokazuję ten zapach od dłuższego czasu i myślę, że osoby, które go mają, też potwierdzą te moje tutaj komplementy. W otwarciu, słuchajcie, jest śliwka i owoce leśne. Bardzo miłe one są w odbiorze, właśnie takie sensualne, trochę do zjedzenia, ale niezwykle ciekawa jest tutaj baza zapachów, ponieważ mamy dużo akordów gourmand, czegoś takiego do zjedzenia. Jest pralina, a potem pojawia się drzewo kaszmirowe i to jest zapach bardzo otulający, świetny na zimę, ale to, co tutaj jest, nie jest w ogóle takie ciężkie, toporne. On nawet dałby sobie radę latem, choć polecałabym go na wieczory. I również pojawia się tutaj bergamotka w otwarciu, która no, od razu sprawia, że ten zapach jest taki, o, dla mnie przynajmniej miły, e, na samym początku i miły w odbiorze. Zapach bardzo dobry, jeśli chodzi o trwałość i o projekcję.
I też przystępny cenowo. No słuchajcie, coś takiego na Waszej toaletce to jest przyjemność nie tylko dla nosa, ale również i dla oczu. Teraz zapach, który tak samo często pojawia się w moich filmikach w sumie jak Sunflowers Elizabeth Arden, czyli Prada Paradoxe. Można to nawet podsumować Prada i Eryka gada. <laughs> No nie wiem, czy Was śmieszą takie żarty, ale mnie tak. Zmierzam do tego, że jest to zapach z kategorii ekstra. Coś, co mm, warto mieć na sobie w wyjątkowych momentach życia. Pewnie dlatego, że jest to zapach dosyć już drogi, no trzysta złotych ponad za trzydzieści mililitrów. No to dla mnie jest to taka kwota zapachu, że no jeszcze jakoś przeżyję, ale już jest trudno. Jednak warto mieć ten zapach w swojej kolekcji, dlatego że jest to zapach bardzo trwały i świetnie projektujący. Wręcz powiedziałabym, że bardziej projektujący niż trwały. Pięknie układa się na skórze, pięknie się rozwija, jest otulający, ciepły, ale słodki, owocowy, bardzo dziewczęcy, bardzo radosny, dodający energii, wibrujący, wręcz powiedziałabym trochę taki szampański. Jeszcze nie spotkałam się z taką kompozycją zapachową. Wiele osób mówi, że nie jest to nic odkrywczego, że jest to zapach tak naprawdę polegający na wymiksowaniu wszystkiego, co jest teraz modne. Yves Saint Laurent Libre, czy też e, Lancôme La Vie est Belle. Dla mnie jest to zapach świetny, ja to mówię Wam już od ponad roku. Miałam wiele próbek, no i zawsze marzyłam o nim. On był na mojej wishliście i niezwykle się cieszę, że pojawił się w mojej kolekcji właśnie gdy ukończyłam dwadzieścia sześć lat, czyli w lipcu. Mam ten zapach na swojej kolekcji i wiem, że jeśli on się mi tutaj skończy, będzie projekt Denko, to kupię na pewno większe opakowanie, większą pojemność. No jest dla mnie tutaj wszystko, co ja kocham, lubię i na przykład ten zapach planuję mieć ze sobą na weselu, które już będzie niebawem. A co jest w środku? No bo bym zapomniała. W środku jest w otwarciu gruszka, którą ja wielbię. Potem mamy bergamotkę. Jest troszeczkę akordów kwiatowych, a nawet nie troszeczkę, bo jest i jaśmin, i jest neroli. Pojawia się też trochę jak gdyby takiej róży, akordów białokwiatowych, ylang ylang, wiecie, te klimaty. Ale jest też kwiat pomarańczy, tangerynka, no i piżmo, wanilia, bursztyn. Mm, no po prostu jest tutaj wszystko, wszystko, wszystko to, co kocham. I zamykam to zestawienie zapachem pod tytułem mam, ale niewiele używam, ale on musi być, czyli Dior J'adore. Zapach dosyć ciężki, często migrenogenny, z jednej strony uniwersalny, popularny, lubiany kobiecy, a z drugiej strony mający opinię takiego trochę vintage, białokwiatowca.
E, bardziej już dla kobiet dojrzałych, mm, eleganckich, samoświadomych. Ja ten zapach mam, słuchajcie, bo od zawsze go chciałam. Pamiętam, jako mała dziewczynka szłam do perfumerii i wtedy był szał na, na niego. Zawsze sobie marzyłam, Boże, ja chcę mieć ten zapach. Jak ja będę miała kiedyś ten zapach, to ja już będę wtedy dorosła, bogata i szczęśliwa. W sumie wszystko się zgadza. <laughs> O, z, z tym bogactwem to bym tak nie przesadzała, ale na pewno uważam się za człowieka bogatego tak wewnętrznie, życiowo, nie tylko finansowo. No zapachy na pewno nie pomagają mi w tym, żeby być bogata finansowo, bo <laughs> to jest dosyć droga pasja. Ale zmierzam do tego, że ten zapach jest właśnie białokwiatowcem, który no jest na rynku bardzo długo i on jest po prostu idealny na wyjątkowe okazje, na jakieś wyjścia. On podkreśla właśnie coś takiego ważnego. Tutaj się motam, wyjątkowego, ważnego. Czuję tutaj taką celebrację. I też radość. Jest kwiat pomarańczy, jest ylang ylang, jest, słuchajcie, również przede wszystkim jaśmin, który tutaj daje po nosie i dla wielu osób właśnie ten zapach przez to jest nieprzystępny. Jest tutaj róża i tuberoza. No i jest tutaj oda do kwiatów, ale no warto mieć coś takiego w swojej kolekcji, bo ten zapach sprawia wrażenie takiego luksusowego. O, to jest zapach luksusowy, zapach mm, taki, który jest na Waszej toaletce, żeby nawet sobie trochę bardziej postać niż poużywać. Też mam takie zapachy, przyznaję się bez bicia. No dobrze, kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zestawienie zapachowe, takich dziesięciu zapachów kultowych i flagowych, które będę miała przez całe życie, a przynajmniej teraz tak zakładam. Jestem niezwykle ciekawa, jaka jest Wasza dziesiątka, może nawet i piątka lub trójka zapachów, które Wy uwielbiacie całym swoim sercem i które Wy będziecie zawsze polecać i za którymi Wy będziecie stawać w sumie w obronie i które Wy darzycie taką miłością, sentymentem. No czekam na Was w komentarzu, dajcie też znać, co chcielibyście zobaczyć następnym razem. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze, mieć z Wami jakiś kontakt. No feedback jest tutaj na wagę złota. Pozdrawiam Was gorąco, ciepło i życzę wszystkiego co najlepsze. Do następnego. Pa, pa.